Kolejne fajne sreberko historyczne wylądowało w moim zbiorze, tym razem marki z okresu Cesarstwa Niemieckiego, dokładnie z lat 1874 do 1876. Bardzo fajne monety, atrakcyjne zarówno dla kolekcjonerów, jak i dla osób, które chcą kupić po prostu tanie srebro. I co najważniejsze, kupione naprawdę bardzo tanio. Zapraszam Was na krótki materiał. Słuchajcie, pamiętajcie, jesteście na kanale Srebrne Prowokacje. Piszcie mi tutaj pod filmem, co myślicie na temat tego, co dla Was przygotowałem. Pamiętajcie również subskrypcja, dzwoneczek. Dziękuję również osobom, które zdecydowały się na wspieranie kanału. Dobrze, słuchajcie. 17 monet, 17 monet jednomarkowych z okresu Cesarstwa Niemieckiego. Każda z tych monet to 5,55 grama, srebro próba 900. I zacznę może od tego, co zawsze w komentarzu się pojawia, to znaczy ile za te monety zapłaciłem. Słuchajcie, za ten zestaw, który tutaj widzicie, 17 monet, zapłaciłem 280 zł, co przy dzisiejszych cenach, które no wahają się lekko, ale daje to mniej więcej 5% powyżej ceny spot w momencie, gdy te monety kupowałem, już z uwzględnieniem wszystkich kosztów przesyłki, które no nie ukrywam, rozłożyły się również na inne zakupy, które na tych licytacjach kupowałem. Wydaje mi się, że jest to dobra cena, daje to mniej więcej nawet cenę poniżej 17 zł za monetę. No tutaj tylko powiem, że zazwyczaj jak gdzieś na giełdzie widziałem te monety w cenie 25 zł, za 20 to już była naprawdę dobra cena. No tutaj udało mi się taki większy zestawik dorwać jeszcze taniej. No i jestem z tego zadowolony. Większość z tych monet no jest w stanach obiegowych, tak, bez, czyli nie ma tutaj, mówiąc wprost, jakiegoś szału, jeżeli chodzi o stany, tak to wygląda. Natomiast to, co mnie tutaj niezmiernie cieszy, to to, że jest to miks bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o mennicę. Tutaj nie będę dokładnie wszystkich omawiał, natomiast jak sobie posprawdzałem gdzieś na katalogu Ucoin, no to katalog podaje, że ceny tych monet są gdzieś od właśnie tych 15-16 zł po i 30 zł i więcej za jakieś rzadsze odmiany. Nakłady generalnie tych monet są milionowe, więc tutaj nie można absolutnie mówić o niczym rzadkim czy rzadziej spotykanym. Natomiast fajne, fajne sreberko, tanio kupione. Część z tych monet się powtarza, tak jak powiedziałem, jakiegoś kolekcjonersko specjalnie szału tutaj nie ma. Natomiast udało mi się z każdego z tych roczników, tak jak powiedziałem 74, 5, 6, wybrać po jednej sztuce, takiej najładniejszej. Chciałem Wam pokazać, jak te monety wyglądają, ponieważ uważam, że te konkretnie, te ładniejsze stany, one mogą być troszeczkę więcej warte. Bo przyznam szczerze, że do tej pory, jak spotykałem się właśnie z tymi monetami, no to najczęściej były to właśnie te monety w stanach obiegowych mocno powycieranych. O ile tutaj na tej stronie monety, no to ta różnica nie jest tak duża. Natomiast jak sobie odwrócimy na drugą stronę i popatrzymy sobie na orła, Którego tutaj mamy, i przyjrzycie się właśnie na detale, czy to na głowie orła, czy tutaj na tych tarczach, które są na piersi orła, no to w przypadku tych trzech monet wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Oczywiście, absolutnie nie twierdzę, że one są gdzieś mennicze, czy no chociażby do tego zbliżone, bo to, no to wtedy absolutnie nie byłaby ta cena i myślę, że wtedy nikt by ich nie sprzedawał w zestawie. Natomiast w porównaniu z innymi, weźmy sobie tutaj jakąś, tak, żeby pokazać Wam, jak to najczęściej wygląda. Pierwsza z brzegu, tak. Zobaczcie sobie na wytarcia tutaj na środku, a jak to wygląda w przypadku tych trzech monet. Tutaj też powiedziałem z każdego rocznika po jednej, więc to też może nie wszystkie są tak samo fajne, natomiast tak one się prezentują. Więc powiem Wam szczerze, ja jestem zadowolony z zakupu. Drobny zakup, fajne sreberko trafiło. Dodatkowo te ładniejsze monetki pójdą do holdera, no i będą cieszyły oko w kolekcji. Dobra, dajcie mi znać, czy Wam się udało coś fajnego dorwać na ostatnich aukcjach. No i zapraszam Was na kolejne filmy. Dzięki, cześć.